Proszę Państwa, tu dzisiaj na Woli Justowskiej była pierwsza Komunia Święta dla grupki dzieci. Siostra tutaj i księża pięknie przygotowali. Widać, że tutaj jest teraz już sesja fotograficzna, prawda? Siostra tu się bardzo starała. Ksiądz proboszcz i ksiądz wikary też bardzo, bardzo zadbali. Pięknie tutaj wszystko było. Dalej trwa sesja fotograficzna. Widać, że tu jeszcze niektóre dzieci są w strojach komunijnych, rodzice, babci, dziadkowie, znajomi przejęci. A przy okazji, proszę Państwa, i mnie się też chlapło, że dostałem piękny bukiet z liliami. No więc jestem bardzo zbudowany. Widać, że poszczególne grupy rodzinne się fotografują. Ja tylko złapałem jedną z ostatnich. Są tu, jak widać, filmowane. To jest kościół na Woli Justowskiej Najświętszej Marii Panny Królowej Polski, według mnie Matki Boskiej Królowej Korony Polskiej, żeby się Polska i Rzeczpospolita odrodziła. No i proszę Państwa, teraz już ostatnie grupy wychodzą, wychodzą i taka jest migawka, migawka, prawda, z pierwszej Komunii Świętej dla grupki dzieci tu na Woli Justowskiej. Anno Domini 2020, a ja tu mam piękne kwiatki. Amen, amen, amen.